Hej, z tej strony Wasza Morana. Tematem naszych dzisiejszych rozważań będą dziady, czyli słowiańskie Halloween, do którego wszyscy je porównują. Choć jest to mało sprawiedliwe, bo święto to ma więcej wspólnego z meksykańskim Dia de Muertos, czczącego życie pozagrobowe oraz więzi rodzinne, które nawet było obchodzone w tym samym czasie, co chrześcijańskie zaduszki. Choć początkowo obchodzono je na początku sierpnia i trwało miesiąc. Forma co prawda była odrobinkę inna, aczkolwiek założenia były bardzo podobne. Spędzanie czasu z rodziną i przywoływanie zmarłych przodków, aby spędzili w ten szczególny czas trochę czasu z żywymi bliskimi, poznali nowych członków rodziny i zobaczyli, co się dzieje w domu i obejściu. Wszyscy mają choć blady zarys o tradycji dziadów przez Mickiewiczowski utwór poetycki, ale czym tak naprawdę były dziady? Pospieszę wam z odpowiedzią, mam nadzieję, że wyczerpującą i satysfakcjonującą. Otóż dziady należy kojarzyć z kultem zmarłych oraz oczekiwaniem ich ponownego przyjścia na ziemię, lecz nie w rozumieniu zmartwychwstania, acz w eterycznej formie. Na początku chciałabym podkreślić, że z duchami kontaktowano się kilka razy do roku i nie należy ich powiązywać z jedną jesienną datą. Najważniejsze były prawdopodobnie te obchodzone na wiosnę, na początku maja. Dziady jesienne świętowano trzydziestego pierwszego października, a więc właśnie dzisiaj. W niektórych rejonach Słowiańszczyzny obchodzono je nawet sześć razy do roku. Świętowano na Białorusi, Polesiu, Rosji i Ukrainie, tylko pod innymi nazwami. Dziady, z białoruska diedy, kultywowano najdłużej właśnie na Białorusi, Litwie, Ukrainie oraz w Polsce, na wschodzie Podlasia i Białostoczyźnie. Było to dość wesołe święto, któremu towarzyszyło uczucie wspólnoty rodowej. Oczywiście wybierano się w miejsca funeralne, czyli na cmentarze, gdzie palono ognie i ucztowano z duchami. Wyprawianie uczt ofiarnych z jadła i przywoływanie dusz zmarłych odprawiano, jak już wspomniałam, kilka razy do roku. Spożywano wtedy kaszę, miód, jaja, często w postaci kraszanek, kutie i wódkę. Charakterystyczną część każdej uczty było zrzucanie lub ulewanie części spożywanych pokarmów na ziemię lub grób. Dzisiejszym echem tych zwyczajów jest stawianie zniczy na grobach. Były one potrzebne nie tylko po to, żeby ogrzać duszę, ale także po to, aby mogły one odnaleźć drogę powrotną w zaświaty. Na Mazowszu, nad Narwią i na wspomnianym już Podlasiu relikty święta przetrwały w obyczaju przynoszenia jadła pod kościoły i cmentarze w święto zmarłych i zaduszki.
W tych słowach o dziadach pisał Mickiewicz, który choć niezupełnie to miał na myśli, spopularyzował święto na sporą skalę. Teraz musi się za to <laughs> przewracać w grobie. Dziady. Jest to nazwisko uroczystości obchodzonej dotąd między pospólstwem w wielu powiatach Litwy, Prus i Kurlandii na pamiątkę dziadów, czyli w ogólności zmarłych przodków. Uroczystość ta początkiem swoim zasięgała czasów pogańskich, zwała się ucztą kozła, na której przewodniczył koźlarz, husar, guślarz, razem kapłan i poeta, gęślarz. W teraźniejszych czasach, ponieważ światłe duchowieństwo i właściciele usiłowali wykorzenić zwyczaj połączony z zabobonnymi praktykami i zabytkiem częstokroć nagannym. Pospólstwo święci więc dziady tajemnie w kaplicach lub pustych domach niedaleko cmentarza. Zastawia się tam pospolicie ucztę rozmaitego jadła, trunków i owoców, wywołuje się dusze nieboszczyków. Dziady nasze mają to szczególnie, iż obrzędy pogańskie pomieszane są z wyobrażeniami religii chrześcijańskiej, zwłaszcza iż dzień zaduszny przypada około czasu tej uroczystości. Dziś już wiemy, że wnioski wieszcza były błędne, bo katolicy zawłaszczyli sobie większość świąt, włączając w to daty od wierzeń tradycyjnych. Tak z kolei o obrządku wypowiada się pierwsza polska encyklopedia Starożytności Polskie z roku tysiąc osiemset czterdziestego drugiego. Dziady. Obrządek na cześć zmarłych na Litwie, Żmudzi, w Kurlandii, Prusiech około drugiego listopada, czyli dnia zadusznego obchodzony. Przynoszą duszom pokarm i miód, piwo, ryby, mięso, wrzucają z każdej potrawy pod stół, zlewają nieco trunków, kadzą mąką, zbożą, solą i kadzidłem. Po uczcie zamiata ofiarnik izbę, wołając na duszyczki. Jadłyście, piłyście, teraz idźcie precz. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie przytoczyła jeszcze pełki jednego z moich ulubionych etnografów. Dziady potajemnie odprawiają nocą w Wigilii Święta Zmarłych na cmentarzach i kaplicach cmentarnych obrzęd ludowy ku czci zmarłych, głównie w osiemnastym i dziewiętnastym wieku. Polegał na przygotowaniu specjalnej uczty dla dusz zmarłych oraz odprawieniu określonych praktyk i zaklęć magicznych celem zapewnienia im wiecznego spokoju. Dziady są swoistym połączeniem polskiej i białoruskiej kultury ludowej, starosłowiańskiego kultu zmarłych z wierzeniami chrześcijańskimi. Szczątkowe elementy dziadów zachowały się we współczesnych ludowych formach czci pamięci zmarłych w Polsce, na Białorusi i Ukrainie. Zaliczyć do nich należy składanie w dniu Święta Zmarłych na mogiłach ofiar z ognia, Zapalanie lampek, świeczek oraz gdzieniegdzie jeszcze jadła. Niewielkie dwojaczki czy trojaczki z pożywieniem i specjalne pieczywo. Dwojaczki czy trojaczki są glinianymi naczyniami, które są ze sobą połączone. Były używane między innymi przez kobiety, które niosły swoim mężom na pola lub łąki jedzenie w różnych, w dwóch różnych naczyniach, a jednocześnie w jednym. Dość sprytne rozwiązanie. W tym okresie proszono przodków o przychylność, jednak zawsze pamiętano, aby odprawić ich na drugą stronę. Nawet przychylne dusze, zostając w świecie ludzi, mogły stać się niebezpieczne. Podczas tego święta nie należało szyć, aby nie przyszyć ich do siebie. Zakazywało się także głośnego zachowania przy stole, nagłego wstawania i sprzątania ze stołu. Gdy spadła łyżka, pod żadnym pozorem nie można było jej podnosić. Zostawiano napoje i jedzenie także na stole oraz trochę wody w łaźni. Teraz chciałabym przytoczyć trochę innych źródeł historycznych związanych z owym świętem, abyście mogli lepiej zrozumieć jego intencje. Do dzisiaj na wschodzie i południu przeżyły dziady, jakie z Białoruska zowiemy, to jest pomniki umarłych. Obchodzą dziady trzy lub cztery razy do roku, w sobotę przed ostatkami, na wtorek po Wielkiej Nocy, tak zwana Radunica, gdzie indziej Nawski albo Nieboszczki Wykałdzień, niby Wielkanoc zmarłych, w sobotę przed Zielonymi Świątkami i dwudziestego czwartego października. Te dni panuje po wsiach uroczysty nastrój, rozmawiają o nieboszczykach, wszystko do nich odnoszą. Siądzie na przykład ptaszek na oknie, toż dusza nieboszczyka, żądająca czegoś lub wzywająca za sobą. Umiatają izbę, dziadują późno wieczorem, ubierają stół na czysto. Gospodarz wychodzi i zaprasza dziadów na ugoszczenie, z licznych, bo aż siedmiu dań złożone. Kładzą dla nich łyżki osobne, a nadto, gdy ich liczba była większa, odlewają napoju, odkładają z pokarmów pod stół i na okna. Bywa, że niczego z stołu nie uprzątają dla dziadów, gdy się nocy zajdą. Jak widzicie, Wigilia Umarłych, jak niektóre źródła określają dziady, są bardzo podobne do Wigilii Bożego Narodzenia. Kiedy to zostawiamy puste nakrycie dla zbłąkanego wędrowca lub ku pamięci tych, których z nami już nie ma. U mnie w domu zawsze są też wypominani przy stole. Echem zwyczaju zostawiania pokarmów może być też zostawianie ciastka i mleka dla świętego Mikołaja i czekanie o północy, aż odezwą się nasi pupile. Mianem dziada lub rodzica określano w mitologii narodów słowiańskich także ducha opiekuńczego ogniska domowego, który utożsamiany był z duszą zmarłego przodka.
Oddawano im cześć jako opiekunom rodu, których wspominano podczas obrzędów dorocznych, zaduszek, styp zadusznych, Wigilii Świąt, Wielkanoc, w niedzielę przewodnią, zwaną Wielkanocą Umarłych. Zapraszano dziadów czy rodziców do umiecionego domu, gdzie im zostawiano na noc jadła i napoje, a w łaźni wszystko do umycia przygotowywano, sypano i popiół na ziemi, patrzono nazajutrz rano, czy się duszyce popaprały. Duchy przodków, acz żywym życie zazdrościły, miały ich jako swoich w stałej opiece. Czczono ich za to, ofiarowując im wczesną wiosną i późną jesienią jadło, napój, łaźnię lub ogrzanie. Aby po dokonanym obrzędzie znowu wyprosić miłych, ale niebezpiecznych gości. Oni zaś okazywali wdzięczność i na tym podłożu urosła wiara w duchy opiekuńcze każdego domostwa, które w końcu zupełnie się zindywidualizowały. Duchy przybrały widoczne kształty i ogniskiem opiekował się i przy nim zasiadywał dziad domowy. Kolejny przekaz mówi: duch, dziad, także daje znaki swojej obecności domownikom i zdarza się, że kogoś dotknie, przemieści sprzęty, wywoła spadek jakiegoś przedmiotu albo pęknięcie naczynia. Ducha, dziada, nie można przepędzać, gdyż jego obecność jest wyrazem przywiązania do domu oraz jego mieszkańców oraz chęci udzielenia im opieki. W Wigilię Bożego Narodzenia, aby przywołać dziada, miano mówić: pójdźże dziadku do obiadku. No to już nie brzmi zbyt poważnie, ale może duchy mają nieco inne poczucie humoru. W Wielki Czwartek odbywało się palenie ogni na grobach, co nazywano gromadkami. Wiązało się to z tym, że wierzono, że zmarli przybywają na groby, aby się ogrzać. To właśnie Wielki Czwartek miał być też związany z kultem Welesa oraz przywoływaniem dusz zmarłych przodków. Karmienie dusz przypomina odrobinkę składanie pokarmów zmarłych do grobów. Wiosenne wspominanie zmarłych przypadać miało na pierwszy czwartek Wielkanocy. Skoro słońce błyśnie, w każdej chacie jedna lub dwie kobiety szykują się w odwiedziny duszne. Ubierają się odświętnie w białe płótno, wynoszą z komory zachowane umyślnie na ten cel resztki święconego i zawinąwszy je w fartuch, zapowiada rodzinie: idę teraz na nawską gościnę. Idą jedna za drugą, skupione i uroczyste. Po znalezieniu swojej mogiły na kopce składają kołacz, jajka, ser, kiełbasę, flaszkę wódki. Potem zawodzą, opakują mężów i dzieci, ojców, braci, matki, wnuków. Jak widzicie, często pojawia się też motyw alkoholu na nawskiej gościnie.
Jak jesteśmy już w okolicach Wielkiej Nocy, to możemy wspomnieć sobie o ciekawej tradycji z Lubelszczyzny. Otóż w trzeci dzień świąt uwagę poświęcano zmarłym. Składano im właśnie jaja, a uroczystości towarzyszyły tańce w kole. Chłopcy gonili potem dziewczyny, a ta, którą złapali, miała pocałować wszystkich, co nazwano pocałunkiem umarłych. Odrobinkę makabryczne? Nawska gościna jest spotkaniem żywych ze zmarłymi. Podkreśla wyjątkowość tego dnia, nawiązując swoją nazwę do samych zaświatów. Częstym pokarmem składanym duchom, a także do grobu, są jajka. Bardzo często właśnie w postaci kraszanek, które ofiarowywano nie tylko duszom, ale także osobom, które się ceniło lub kochało. Gołębiowski podaje opis święta białoruskiego o nazwie Radawnica. Odbywało się ono cztery razy do roku. Wtorek, po niedzieli przewodniej, między drugim i drugą a trzecią po południu. Podczas tego święta krewni zbierają się wokół mogiły zmarłego, na której rozkładają obrus, rozpoczynają ucztę, podczas której płacząc jaja tarzają, które potem żebrakom gromadzącym się w ten czas i nabożnie śpiewającym pieśni oddając. Szczególną rolę przy podstawowych pracach na roli, takich jak orka czy wysiew, pełnili żebracy, których również nazywano dziadami. Czekano na nich nawet z wysiewem, aby mogli odprawić odpowiednie modlitwy. Były to często osoby stare, ślepe, pełniące czasowo rolę zbliżoną do kapłana, czy raczej wróżbiarza. Tworzyli i wykonywali oni także pieśni patriotyczne. W czasie zaduszków wypiekano dla nich w tym czasie specjalne chlebki. Ci ludzie byli kojarzeni z siłami chaosu, więc wierzono, że są w stanie kontaktować się ze światami, również z przodkami. Właśnie od tych ważnych dla społeczności, choć żyjących obok niej ludzi, wzięła się późniejsza nazwa święta. Co ciekawe, tak bardzo znienawidzone przez większość rodzimowierców i prawdziwych Polaków, nie chcących obchodzić tfu, amerykańskiego święta Halloween, nieszczęsne święto przywieźli na te tereny Europejczycy. Prawdopodobnie Bryci, u których znana była tradycja skandynawska, bardzo podobna do dziadów właśnie. Palono ogniska, aby przywołać duchy dobre, a przegnać te złe. Żeby było to bardziej skuteczne, przebierano się i zakładano maski stworów. Inna hipoteza głosi, że jest to karykatura Dia de Muertos właśnie. Co do przebieranek, Słowianie także mieli maski kultowe z drewna lub skóry, używane w obrzędach czy wróżbach.
Być może te święta mają ze sobą więcej wspólnego, niż może Wam się wydawać. Na pewno mają jakiś wspólny mianownik i powinny raczej łączyć, a nie dzielić. Dlatego każda tradycja, przy której macie okazję spędzić czas z rodziną albo przyjaciółmi, to dobra tradycja. Pamiętajmy o tym. W tym miejscu zakończymy nasze rozważania. Koniecznie dajcie znać, czy podobała Wam się ta forma, czy znacie inne zwyczaje związane ze Świętem Dziadów oraz czy chcecie oddzielny podcast o słowiańskich zaświatach. Zajrzyjcie na moje media społecznościowe oraz bibliografię, którą znajdziecie w opisie. Do usłyszenia!